Dołączajcie, macie nick tutaj, tam na górze. I gramy, no, Top Model, czekam, aż ktoś będzie dołączał. Mamy ekipę liczną.
Okej.
Bo ja będę musiał... No, bo myślałem, że ktoś już dołączył przez to powiadomienie. Powiadomienie, mianowano cię na dowódcę ekipy.
No masz.
No zobaczcie, patrzcie, co robię, patrzcie, co robię. Coś takiego robię. I nikt nie dołącza. Nikt nie wie, że ja live'a jeszcze robię. Naprawdę nikt nie wie, że ja live'a robię. Ja nie rozumiem takich.
No dobra.
Bo robisz lekcje, a ja robię.
Po prostu macie... No, to jest pan. Tutaj i ten, jak on się nazywa. Pan na lewo. A, znaczy na lewo, ode mnie na prawo, nie? I pan... Na lewo tutaj gruba żaba pierwszy. Pierwszy XD. Pierwszy. Możecie wbijać na live'a. O, mamy jednego chłop. Tam ktoś jeden ogląda z live'a. Pan na lewo, gruba żaba solo na lewo.
A ja kończę.
A to pa.
Frytki.
Czyli jesteśmy sami. Nie wierzę. Naprawdę proszę. Jak ja live'a robię, nikt nie ogląda XD. Zawsze nikt nie ogląda. A ja chcę wbić suby. Subów chcę wbić dużo. Nawet sobie do tego skina kupiłem. No. Oj, nikt nie dołącza. Tylko jedna osoba jest. A mi się smutno robi. Jak nikt nie dołącza. Czyli będę musiał zagrać solo. W sumie oddziały. Bo nie wiem, może jakiś Polak będzie grał ze mną.
No kiedy ktoś dołączy, ja live'a robię. Tu nikt nie dołącza. Patrz mi się na różowo świeci, fajnie. Bardzo męski kolor. Tak ogólnie w opisie macie napisane, z jakiej to okazji robię top model, ja nie będę mówił. Dobra, nie ma. Nikogo nie słyszę. No dobra, jak chcą na agencję, to mają agencję. Pamiętam jeszcze jak wcześniej robiłem live'y. Jak był Tilted jeszcze. W czasach mojego ośrodka. Cholera. Cholera, ale mi ty Szweda zawalił. Ja nie gadam po śląsku. Co Midas? No nie. Słyszałem samego siebie. Nie wiem, jak w myślach, ale słyszałem samego siebie. Za dużo tu się dzieje. Dzida, dzida, dzida. Jezu, ale tam jest taki szmul. Ale ty szmulu głupi. Patrz, jaki szmul. Kurna. Jezus Maria. Nie wiedział, że ja go mam zeskanowanego. Jezus Maria, dobra. Dobra, Lipo. Lipa masz, chłopie, chodź.
Chłopie, ja jestem dobry, ja tobie pomogę. Jezus Maria. Myślę, że to naprawdę Midasa. Robię Midasowe bronie challenge. Choć w sumie AWP by się przydała. Siema, mordo. Nie mogę. O Jezu, amunicję. Ammunition. O fuck, fuck, fuck. Pomocy koledzy, no! Ja taką szmatliwą nie byłem. Ja nie mogę. Kurde, fajnie koledzy. Dobra, założę się, że on mnie nie odleczy, on jest słaby. I dwóch jest. Tamten jeszcze Tomigana ma, Jezus Maria. Małego Tomigana jeszcze podrąbał, kurna. No, Jezus Maria.
Mama, dasz mi ładowarkę?
Podłączona jest.
Co?
Podłączona jest.
Ja nie mogę.
Nikolcia?
Jak oni grać nie umią.
Ty chcesz porozmawiać z Nikolą?
Ja nie mogę cicho tam być.
Nikola?
Bo live'a nagrywam. Cicho tam być. Rage'a mam aż.
Dunia, naładowany masz telefon.
Ale to jest mama.
Naładowany ile masz?
Nie no, wiecie co? Tak ogólnie. Dołączajcie na live'a. Wbijajcie na Top Model. Macie w opisie napisane, co może, i z jakiej okazji nagrywam, bo ogólnie nagrywam z tej okazji. No. No jest jedna osoba. Jest jedna osoba. Tylko czekam, aż ktoś inny dołączy. Czekam, aż ktoś inny dołączy. Jezus Maria, czekam po prostu, aż ktoś dołączy. Robimy live'a i możecie tak ogólnie wygrać skina. Skina możecie wygrać. Możecie wygrać zapro do znajomych.
No. Halo? Halo?
Halo.
Gramy top model.
Halo.
No halo. Grasz top model?
Ej, jak coś tam będę chyba grał bez mikra, bo mi się popsuło ogólnie.
Ale grasz w top model. Napisz na czacie, czy tam coś zatańcz.
Ale u ciebie?
No tak, u mnie, tak gramy top model u mnie, nagrywam ogólnie teraz live'a.
A, dobra.
Jakby co, to możesz zaprosić osobę, a na razie nie...
No to mogę.
Zaproś osoby jakieś, nie wiem. Zaproś jakieś osoby, tobie mikro ogólnie działa.
No, ale jakby ja ciebie nie słyszę, tak wiesz.
Aha, dobra.
Ja będę grać bez mikra. Ja będę grać bez mikra, jak coś ci pasuje, to nie wiem, to...
No dobra. To weź, zaprasza jakieś tam osoby, nie wiem, jak nie dołączą, to najwyżej zagramy sobie jeszcze parę. Tak mam na szybko.
No.
Zapraszam jakieś osoby. Czekaj chwilę. Halo?
Halo.
Ej, Magic Man.
Co?
Weź pozapraszaj kogoś. Bo gramy top model i gramy top model bez zestawu.
Okej, ale... A kto jest tym?
A jak się nazywa twój kanał?
Alanitow i mam bez ikonki, nie? Bo nie chce mi się robić, za nudno jest trochę.
Ale to, ej, to mogę iść po Wedora?
Tak, możesz iść po Wedora, możesz iść po Jaboja.
Ale to ja nie wiem, bo pewnie jak Wedor dołączy, to pewnie będziecie się odgryzać i w ogóle będziecie się jedli i nie wiem, co zrobicie. Ale dobra, zrobię, zaryzykuję. Już dzwonię.
Zaryzykuję, zaproszę Wedora. Spoko.
O, Adrian do mnie dzwonił.
Adrian gra to też Adriana. Myślałem, że Adrian gra.
A nie, dzwonił do mnie, mieliśmy grać o 18, ale on ten. No dobra, Wedor, dobra, już dzwonię.
Dobra. Ogólnie to jest tak.
To już tak ładnie.
A nie jest tak, powiem wam.
Czego?
Dlaczego?
Nie jest tak. Ale będę tak mówił ludziom, że gram o skina.
Czemu?
Dlaczego?
Halo?
Bo ja to robię dla zabawy. Ja to robię po prostu. Nie zrobię tego dlatego. Dla beki, tylko po prostu robię, ale będę mówił ludziom, że gram dla skina, bo pewnie będą ten. Pewnie będą.
Denerwowy.
Wiesz co.
No nie wolno, znowu zaczynasz.
Dołączać.
A ci mówię, jak nagrzeję, nie spierdziałam się.
Powąchaj.
Ja nie muszę. Ale nie rób mi tak.
Jezus Maria, jakie rzeczy.
No co ty, no.
To wszedłeś na... Ej, wszedłeś na kanał?
Ale miałaś takiego pierdzioszka.
Chyba ty.
Gramy bez zestawów. Jezus Marian, ale ty złoty jesteś. Marian, ale ty żeś złoty.
Już jestem i nie mogę na razie grać, bo gram w GTA. Dobra, to ja sobie wezmę. Top model.
Dobra, jest.